Cześć i witam wszystkich. Platynożerca w podróży po wiktoriańskim Londynie, w którym wcielamy się w bliźniaków Eve i Jacob Frye. Naszym głównym celem będzie dorwanie drania Crawforda Starricka, jego watachy i przyjaciół templariuszy. Każdy wie, jak grać w asasyna. Typowe bieganie po dachach, wspinanie się na punkty synchronizacji, niekończące się zbieranie znajdziek i wykonywanie misji dla postaci historycznych, jak i fikcyjnych. Tutaj będziemy mieli dużą różnorodność, zaczynając od zadań, które pozwolą nam przejąć kontrolę nad dzielnicami miasta i takimi, w których będziemy mogli zarobić kasę i materiały. Nowymi elementami, które dostaniemy do dyspozycji, to linka z hakiem, możliwość jazdy bryczkami, powozami i pociąg. Dodatkowym elementem jest gang. Możemy ich zwerbować, jak i usprawniać poprzez wykupienie dodatkowych umiejętności i możliwości. A resztę już sami odkryjecie. To taki ogólny zarys, z czym spotkamy się w nowej odsłonie, a teraz, żeby nie przynudzać, zaczynamy główne danie. Tutaj zaczynamy od przeglądu. Trudność platynki to jest 3, takie małe 3 na 10. Mamy 50 trofików do zdobycia, czyli taki typowy standard. Czas do ukończenia gry to około 35 godzin. Przejście jedno z racji tego, że mamy otwarty świat, możemy zaliczać misje główne, jak i wszystko inne. Nie mamy tutaj żadnych pucharków do pominięcia, ani żadnych zabugowanych. Wszystko pięknie wpada, o ile to poprawnie zrobimy. Gra nie posiada poziomu trudności. Mamy za to obszarowe stopniowanie poziomu, czyli każdy obszar jest podzielony na level. Zaczynamy od pierwszego, a kończymy na dziewiątym. Zależy, w jakim obszarze Londynu będziemy się znajdować. Teraz możemy bezpośrednio przejść już do samej mapy przejścia gry. Możemy ją podzielić na trzy etapy. Pierwszym etapem będzie ukończenie głównych misji i zaliczenie ich na 100%. Są w nich opcjonalne wyzwania, które musimy wykonać, właśnie żeby zdobyć 100%. Należy też popracować nad pucharkiem bez urazy. Polega on na tym, żeby zniszczyć 5000 różnych obiektów. Warto rzeczy niszczyć już z samym początkiem gry, kiedy poruszamy się po Londynie, czy zaliczamy misje lub inne dodatkowe zadania. Oczywiście w miarę możliwości. W drugim etapie należy zdobyć wszystkie pucharki związane z podbiciem całego Londynu. Jak zauważycie, będziemy mieli zadania takie jak wyzwolenie dzieci, łowca głów, twierdzę gangów czy polowanie na templariuszy. W ostatnim, trzecim etapie powbijamy już wszystkie brakujące trofea, czyli całą resztę, która nam do tej pory nie wpadła. Cała mapa przejścia to tylko sugestia, możemy prawie wszystko robić w dowolnej kolejności.
Pomimo tego, że platyna sama w sobie nie jest trudna do zdobycia, warto wspomnieć o pucharkach, które będą na tej drodze sprawiały mniejsze lub większe problemy. Na samym początku, jak już mówiłem w mapie przejścia, warto wspomnieć o trofiku bez urazy, który polega na zniszczeniu 5000 obiektów przy użyciu powozu czy dorożki. Zrobiłem do tego filmik, tak że będziecie mogli sobie zobaczyć, jak najodpowiedniejsze miejsce, gdzie będziecie mogli spokojnie pogrindować ich niszczenie. Pucharek Mentor, czyli osiągnij 100% synchronizacji w głównych wspomnieniach. Wyzwania same w sobie nie są trudne, a jeżeli podwinie nam się noga, wystarczy szybki powrót do ostatniego miejsca zapisu. Bileciki do kontroli, gdzie trzeba wyrzucić z pociągów 50 przeciwników. Muszę wam powiedzieć, żebyście używali do tego kwadratu. Nie używajcie X-a. Ustawiamy się w stronę przeciwnika i siekamy tak długo, aż zostanie wykopany. Oczywiście tam będziecie mieli dużą ilość przeciwników, najlepiej ich wziąć, żeby po prostu weszli na dach. Jednym z takich miejsc, które będziecie mogli sobie grindować, jest sekwencja druga. Już z samym początkiem mamy akcję z pociągiem. Przeciwników nie ma za dużo, ale mały grindzik tu wystarczy. Drugą dobrą miejscówką w dalszej części gry będziecie mieli zadania, znaczy takie mini zadania i będziecie musieli obronić pociąg, obrobić pociąg. Macie tu też bardzo dużą ilość przeciwników, także nie powinniście mieć podczas gry żadnego problemu, żeby ten pucharek zdobyć. O ile z końcem go nie zdobędziecie, to właśnie dwa miejsca możecie sobie tutaj pogrindować. Pucharek Anioł Stróż polega na zapewnieniu skutecznej eskorty 10 sojuszniczym transportom. Będziemy mogli to zaliczyć dopiero, gdy na naszej drodze spotkamy Ned Winert, nie wiem, czy poprawnie to wymówiłem. To będzie taka ikonka oznaczona literą N na mapie. Sojusznicze transporty będą pojawiać się na mieście co jakiś czas, w okolicy niedaleko nas i jak tylko taki się pojawi, eskortujcie go. Na szeroką skalę, w którym musimy osiągnąć pierwszy poziom lojalności u wszystkich kompanów. Na naszej drodze oczywiście spotkamy właśnie te różne postacie i niektóre z nich będą dawać nam zadania, gdzie będziemy dla nich je wykonywać i w ten sposób zdobywać dla nich lojalność. Mieli też pomniejsze zadania, gdzie na przykład będziemy musieli toczyć walki na arenie, wyścigi zaprzęgów konnych, czy jakiekolwiek inne, które będą dawały nam lojalność dla właśnie tej osoby, dla której będziemy je wykonywać. Do tego dojdzie ukończenie anomalii z I wojny światowej. Po ukończeniu sekwencji siódmej będziecie mieli taką możliwość. Tam będziecie wykonywać zadania dla Winstona Churchilla, potem jak ukończycie całą tą sekwencję i też musicie dla niego zdobyć lojalność właśnie, żeby ten pucharek wpadł.
Pucharek pary dobrane i inne będzie polegał na tym, żeby z jedną z osób osiągnąć piąty poziom lojalności. I tutaj najlepiej zrobić zadanie łowcy głów dla Fryderyka Abberline. Jest to o tyle łatwe, bo polega to na złapaniu przywódcy i dowiezieniu go w odpowiednie miejsce. Igła w stogu siana, w którym musicie zabić 5 wrogów z jednego stogu siana. Dobrym miejscem na to jest sekwencja szósta, pamięć druga. Będzie tam miejscówka w samym środku, gdzie będzie się kręcić odpowiednia ilość przeciwników, żeby to zaliczyć. Wystarczy, że wskoczymy do takiego stogu siana, zagwiżdżemy, czy nawet zabijemy wpierw tych, co przychodzą, a później gwizdając przywołamy do siebie tych, co trochę dalej są i po prostu ich zabijemy. Pierwszą sposobną okazją do zdobycia pucharka Plaga Opium będziecie mieli w sekwencji czwartej i pamięci czwartej. Na samym początku misji otrzymacie strzałkę oszałamiającą od Bela. Będziecie musieli zebrać grupę przeciwników, doprowadzić ich w okolice dźwigu, gdzie znajdzie się palenisko. Dla ułatwienia można użyć bomby dymnej. Pozostaje już wspiąć się na górę i strzelić w ogień strzałką dymną. To pozwoli nam nawet na jakby tak ogłupienie tych większej ilości przeciwników niż jest wymagana do zdobycia tego pucharka. Ostatnim pucharkiem, w którym chciałem Wam powiedzieć, jest pucharek nad wyraz niehonorowo. Tutaj należy pracować nad nim z samym początkiem gry. Kiedy pojawi się nad głową trójkąt, należy go wcisnąć. To spowoduje, że nasz bohater albo się odsunie jak w Matrixie, albo strzeli do przeciwnika, zależnie jak daleko od niego jesteśmy. Nie zapomnijcie ustawić sobie pistoletu. Można się podstawić wrogom stojącym na dachach, szczególnie w zadaniach, gdzie musicie zdobyć wrogą twierdzę, ale nie tylko. Zawarłem tu pucharki, o które najczęściej się pytano i mam nadzieję, że trochę Wam to naświetli sprawę, jak się nastawić do platynowania tego tytułu. Tak naprawdę to wystarczy przeczytać opis pucharka i po prostu go zaliczyć. Ja się już z Wami żegnam i dziękuję za oglądanie.